Zadania info, poziom rozszerzony, szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zadanie dziewiąte. Ciągi. Ciąg A B C jest trzywyrazowym ciągiem geometrycznym o wyrazach dodatnich. Może tutaj zaznaczę, żeby pamiętać o tym, że jest to jakieś założenie do zadania, które na końcu będę musiał uwzględnić. Ciąg cztery a, trzy b i c plus dwanaście jest ciągiem arytmetycznym. Ponadto spełniony jest warunek, że c minus b równa się trzydzieści sześć, oblicz a, b oraz c. Ja to zadanie tutaj, no nie powiem, że będę robił na dwa sposoby, ale na dwa sposoby zapiszę układ równań, ale będę rozwiązywał tylko jeden z tych układów. I tak, pierwszy z układów to jest tak. Trzywyrazowy ciąg A B C jest ciągiem geometrycznym, czyli z własności ciągu geometrycznego b kwadrat jest równe A C. Czyli środkowy do kwadratu jest iloczynem skrajnych. Ciąg cztery a, trzy b i c plus dwanaście jest arytmetyczny, czyli z własności ciągu arytmetycznego środkowy wyraz jest średnią arytmetyczną skrajnych plus c plus dwanaście przez dwa. No i trzeci, trzecie równanie to jest c minus b równa się trzydzieści sześć, to jest z treści zadania, czyli ciąg geometryczny, ciąg arytmetyczny <clears throat> i zależność treści zadania. Drugi sposób, tutaj wykorzystam informację o tym, że A B C jest ciągiem geometrycznym, czyli A zostawiam, B zapiszę jako A razy Q i C zapiszę A Q kwadrat. Czyli oznaczenie niewiadomych, do oznaczenia niewiadomych wykorzystam informację o ciągu geometrycznym, co oznacza, że w stosunku do tego układu nie będę miał tego równania, bo no, informację o ciągu geometrycznym wykorzystałem nie do równania, tylko do oznaczenia niewiadomych. Natomiast będę miał yy, informację o ciągu arytmetycznym, tylko teraz będę musiał tutaj przepisać te wyrazy, czyli cztery a to jest pierwszy wyraz, drugi wyraz to jest trzy b, czyli trzy a q i trzeci wyraz to jest c plus dwanaście, czyli a q kwadrat plus dwanaście. I one tworzą ciąg arytmetyczny, czyli środkowy wyraz jest średnią arytmetyczną wyrazów skrajnych.
No i trzecie, c minus b jest trzydzieści sześć, czyli c to jest A Q kwadrat, odjąć b, czyli A Q jest równe trzydzieści sześć. I to jest drugie równanie. Nie drugie równanie, tylko drugi układ. Teraz będę rozwiązywał ten pierwszy, a ten drugi analogicznie się będzie rozwiązywać. Może tak zacznę od, od trzeciego równania. Z trzeciego równania wyznaczę c, to będzie trzydzieści sześć plus b. I to równanie zostawię, natomiast będę rozwiązywał już teraz układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. Nie będę miał litery c i to będzie z pierwszego i z drugiego. Czyli jest b kwadrat to jest a razy c, czyli trzydzieści sześć dodać b, a z drugiego równania mam trzy b równa się cztery a dodać c, czyli trzydzieści sześć plus b plus dwanaście przez dwa. No i teraz to pierwsze równanie zostawiam, będę uporządkowywał to drugie. Tutaj, no może to nie zaznaczone kropką, tylko będę po prostu je uporządkowywał, czyli pomnożę obustronnie razy dwa. sześć b jest równe cztery a dodać b dodać czterdzieści osiem, czyli pięć b równa się cztery a plus czterdzieści osiem. Zostawiłem też to równanie, więc tutaj będę mógł podstawiać albo zamiast a, albo zamiast b. Chyba łatwiej mi będzie zamiast a podstawić, czyli cztery a to jest pięć b odjąć czterdzieści osiem, czyli a jest równe pięć czwartych b minus dwanaście. No i to podstawiam do tego równania. Już będę miał równanie z jedną niewiadomą, czyli b kwadrat to jest a, czyli pięć czwartych b minus dwanaście razy trzydzieści sześć dodać b. B kwadrat równa się pięć czwartych razy trzydzieści sześć, to trzydzieści sześć i cztery mogę skrócić, czyli mam dziewięć razy pięć, czterdzieści pięć b plus pięć czwartych b kwadrat odjąć dwanaście razy trzydzieści sześć to jest czterysta trzydzieści dwa i odjąć dwanaście b.
Wszystko na prawą stronę, czyli jest jedna czwarta b kwadrat plus trzydzieści trzy b odjąć czterysta trzydzieści dwa. No nie będę tego mnożył przez cztery, ponieważ no, delta jest b kwadrat odjąć cztery a c i mi się ta czwórka tutaj skróci, czyli delta to jest trzydzieści trzy do kwadratu to jest tysiąc osiemdziesiąt dziewięć odjąć cztery razy jedna czwarta minus czterysta trzydzieści dwa. I te czwórki się skracają, czyli mam tysiąc osiemdziesiąt dziewięć plus czterysta trzydzieści dwa to jest tysiąc pięćset dwadzieścia jeden. Pierwiastek z tysiąc pięćset dwadzieścia jeden to jest trzydzieści dziewięć, czyli B pierwsze to jest minus trzydzieści trzy plus trzydzieści dziewięć przez dwa razy jedną czwartą, czyli sześć przez jedną drugą to jest dwanaście. I drugie B minus trzydzieści trzy minus trzydzieści dziewięć przez dwa razy jedna czwarta. No tak właściwie już tutaj mógłbym napisać nie spełnię warunków zadania, no bo te wyrazy mają być dodatnie, a tu ewidentnie B wychodzi ujemne, ale policzę tutaj do końca. Czyli mam minus siedemdziesiąt dwa przez jedną drugą, czyli sto czterdzieści cztery nie spełnia warunków zadania. No i w takim razie, jeżeli już mam wyliczone B, <clears throat> to mogę tutaj podstawić i wyznaczyć A, czyli A jest równe pięć czwartych razy dwanaście minus dwanaście. No to dwunastkę wyłączę przed nawias, pięć czwartych odjąć jeden, czyli to jest jedna czwarta razy dwanaście to jest trzy. No i C mam zostawione tutaj, czyli tak to B podstawię pod C. C równa się trzydzieści sześć plus B, czyli czterdzieści osiem. No to odpowiedź do zadania: A jest równe trzy, B jest równe dwanaście i C jest równe czterdzieści osiem. Tworzą ciąg geometryczny o ilorazie cztery. Różnica między C i B jest trzydzieści sześć. No ewentualnie tutaj można by sprawdzić, czyli tak cztery A cztery a to jest dwanaście, trzy b to jest trzydzieści sześć i c plus dwanaście to jest sześćdziesiąt, dwadzieścia cztery. No jest ciąg arytmetyczny o różnicy dwadzieścia cztery, czyli jest to na pewno dobra odpowiedź.